Tall and tan and young and lovely, the girl from Ipanema goes walking, and when she passes, each one she passes goes da dee dee down. When she walks,
Nazywam się Małgorzata Szumska, jestem jednym z trzech organizatorów alternatywnych targów ślubnych Concept Weddings we Wrocławiu. Wydaje mi się, że ludzie czekali na taką imprezę, że to było tak, że wiedzieli już w tej branży, że ktoś to zorganizuje i tylko była kwestia tego, kto to zrobi. My byliśmy pierwsi na Dolnym Śląsku i o ile na pierwszej edycji pozyskiwaliśmy wystawców poprzez mailing, poprzez telefony, jakoś szukaliśmy, tak teraz już na szczęście jesteśmy na tyle znani tutaj w tym dolnośląskim świecie ślubnym, że sami się do nas zgłaszają, to też nam ułatwia pracę.
but each day when she walks to the sea, she looks straight
Przyszliśmy tutaj poszukać inspiracji, jeżeli chodzi o dekoracje, ale ponieważ ślub mamy w przyszłym roku dopiero, to przede wszystkim chcieliśmy znaleźć fotografa i kamerzystę. Bardzo fajny ślub, tak, super.
Bardzo. Ja się też nie spodziewałem, że w tak atrakcyjnych cenach, że to jest w ogóle.
No, atrakcyjne ceny, tak.
The girl, the girl, the girl from Ipanema, from Ipanema.
Powstają wianki na głowę, generalnie na wszelkiego rodzaju okazje. Tutaj jest efekt pracy. Tak.
Pasek, wisior, tak naprawdę za pomocą twoich rąk i kilku węzłów możesz stworzyć każde cudo.
Ideologia jest taka, że każdy element ma swój symbol, ma swoje znaczenie. Siatka to jest na przykład nawiązanie do więzi rodzinnych, koraliki to są na spełnianie snów, pióra na przykład to jest na mądrość dla chłopców, pióra orła dla dziewcząt. Także jakby każdy tutaj element jest mocno związany z tradycją indiańską, później też indyjską.
Alicja i Sonia, jesteśmy z firmy Słodkawe, zajmujemy się organizacją przyjęć weselnych i ślubów. Jest to dla nas ogromna przyjemność przede wszystkim, nie traktujemy tego w ogóle jako pracę, sprawia nam to ogromną frajdę. Cieszymy się z poznania każdej nowej młodej pary i każde wesele jest inne, więc praca naprawdę nie jest monotonna. Zawsze staramy się, żeby to wesele było w 100% wasze, żeby odzwierciedlało przede wszystkim młodą parę, ich klimat.
Ludzie, którzy tutaj przychodzą, są naprawdę wyjątkowi, bo też startujemy na innych targach, ale tutaj naprawdę, jeśli chodzi o ludzi, to jest naprawdę super, jest rewelacja, aż się chce tutaj być.
Tak, nie ma w ogóle porównania. Tak.